Wciąż jesteśmy jeszcze w rytmie wyborczym, ponieważ jak Państwo się orientujecie, przed nami druga tura wyborów prezydenckich w Puławach. Jak Państwo wiecie, w szranki stanął obecny prezydent Paweł Maj i kandydat Prawa i Sprawiedliwości Mariusz Wicik, ale to wszystko 21 kwietnia. Natomiast znamy już składy Rady Miasta, o której już na antenie naszej telewizji mówiliśmy. Poznaliśmy również skład Rady Powiatu. Tutaj arytmetycznie nie zmieniło się wiele. 12 mandatów wciąż ma Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast reszta w materiale Adriana Kotera.
Znamy wyniki głosowania do Rady Powiatu Puławskiego. Rozkład mandatów wskazuje na to, że Prawo i Sprawiedliwość utrzyma większość w tym gremium. Mandaty uzyskali Krzysztof Szulowski, Janusz Wawerski, Małgorzata Górska-Lenartowicz, Leszek Gorgol, Danuta Smaga, Bogdan Krześniak, Tomasz Szymajda, Witold Michna, Grzegorz Kuna, Marek Woch, Joanna Wolska-Stachyra oraz Paweł Rafalski. 6 miejsc w nowej Radzie uzyskali przedstawiciele Trzeciej Drogi. Te formacje reprezentować będą Andrzej Mitruczuk, Zbigniew Śliwiński, Łukasz Skowyra, Stanisław Gołębiowski, Stanisław Wójcicki oraz Jacek Wilk. Z list Koalicji Obywatelskiej do Rady Powiatu dostali się Teresa Gutowska, Paweł Nakonieczny, Wojciech Kuba, Paweł Romański i Marcin Pisula.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.